Z tej strony WACHU i witam was w drugim odcinku z Drogi do Chwały w FIFA World na moim kanale. Mamy 1100, prawie 1200 monet i 5 jakichś paczek, więc no potwierajmy sobie je, zawsze kontrakty jakieś, czy jacyś zawodnicy wzmocnią nasz skład. No i naprawdę to jest spoko w tej FIFA. W FIFA 15 tego nie ma, ale tam masz te bonusy z końców, więc to też jest bardzo przydatne. Srebrna paczka z zawodnikami, kto nam się trafi? Nikt. No nikt z ciekawszych. Jakiś Chambers. Możemy sobie jakichś zawodników kupić, a jakiś... Nie mogą. Dobra, walić to. Jeben na to. <clears throat> Mam trochę głos, więc trochę chory jestem. I jebać. Nie! To ten kontrakt był dobry. Fuck. Dobra. Zobaczymy nasz skład pod ostatnim od ostatniego odcinka. Tutaj był ten, dobra. Zobaczmy, czy mamy kogoś z Ligi Hiszpańskiej. I chyba nie będziemy mieli żadnego takiego pana. Nie, dobra. SP i SP musimy kupić. 1300 końców <clears throat> na naszym koncie, więc zróbmy kolejne zakupy. Pozycja SP. Nie będę na razie na formację patrzył, bo i tak za chwilę będę sprzedawał tych zawodników. Tylko. Więc tylko teraz nie pamiętam, kogo mam. Nikogo nie mam. To musimy 3 SP kupić. Dobra, to będzie tak. Patrzmy na kontrakty, wszyscy mamy 14. Dobra. Ten będzie spoko. Ten, to będzie spoko. Zawodnicy zakupieni, 9 punktów na naszym koncie, 3 wygrane, 0 porażek. Na razie seria dobra. No i jedziemy dalej. Tylko, ach, nie to. Zamień z klubem. Kucharczyk na razie może zostać.
Ale zróbmy tak. I teraz baja. Wyszukajmy naszego pierwszego przeciwnika w dzisiejszym, ogólnie jedynego przeciwnika, bo zagram tylko jeden mecz. Muszę ściągnąć ten, nie obczaję w ogóle tego programu do renderowania filmów, nie mogę tam, nie obczajam tego, jak wycinać momenty. No dobra. Wow! Nie ma zbyt dobrych zawodników. On ma tego fajnego obrońcę srebrnego z Chelsea, Zuma. Bardzo dobry, jest stabilny chłopak. Ma dobre statystyki i ten Cristito też jest dobry. Widać, że chłopak idzie pod ligę holenderską. Jaką co ja pieprzę.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, a ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
Rosyjską.
Wspólnie będziemy komentować dla Państwa to interesujące spotkanie.
Przyciszmy trochę. Musicie słyszeć, jak hałasuję padem, no bo ja tego nie zmienię. A jakoś
Mają liczebną przewagę.
muszę grać.
Kapitalne podanie. Uderzenie.
A, dobry strzał. Pierwszy ze strony naszego klubu, naszych zawodników.
Jedną nogą szukać okazji
To był chyba
Tu obrońcy
Eee...
nie dali mu możliwości przymierzenia do strzału. Piłkę przejmują rywale. Czy to wykorzysta?
gol?
Oddaje strzał. I
I poprzeczka, nie wierzę, dobra. Jodłowiec mógł wpisać się na listę strzelców w tym spotkaniu. No ale trochę szczęścia. No tutaj szczęście zaważyło o tym, że nie trafiliśmy do siatki.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. No i stało się odzyskać.
Dobra piła, ale jednak górą jego obrońcy.
Jest Gillis.
Muszę sobie jakiś lepszy program do renderowania ogólnie obczaić, żeby móc...
Kolegów.
I wtedy będą, nie wiem, 3 mecze, 4 może nawet.
Ucieka obrońca.
Ale tak myślę, że 3 meczyki na jeden dzień, to na jeden odcinek to będzie nawet spoczko.
Zablokował obrońca to dośrodkowanie. Strzela! Bramka.
Więc no tak myślę, że takie coś będzie.
No i mamy stratę piłki. Już blisko pola karnego.
Jakbym miał coinsy, jakby jakaś firma mnie sponsorowała, to oczywiście tam bym miał Bale'a i bym zaczął z Bale'em, czy tam Neymarem, no bo ligę
Etykietkę zawodnika z jedną nogą i chyba całkowicie zasłużenie.
bym zaczął.
Czy dobra okazja?
Ło, dobra, zatara 1-0. Dobra, Wojtek, weź się w garść, trzeba napierdolić temu Bobowi i pokazać mu, kto tu rządzi. Jedziemy dalej. Nie ma opierdalania się. No dobra, no widzisz.
No i strata piłki.
No to było nubskie.
Dobra interwencja obrony.
Ale to już nie, to było...
No, z tego miejsca można strzelać.
Wymiana podań między dwójką graczy. Ruben Mikael.
Jakiś Ruben chuj Mikael, kurwa. Chuj mu w dupę.
Ma do kogo podać.
Ja mu zaraz, kurwa, pokażę, co to jest, kurwa, piłka nożna.
Ale znakomicie rozgrywają. Dobra piłka teraz do kolegi. Powstrzymani. Strata.
Dawaj, Finn. Finn, nie popisałeś teraz swoim sprintem 76 pace'a w tej FIFA. Uczę sobie kupię. Naprawdę słyszałem dobre opinie o tym zawodniku, że jest naprawdę OP.
Piękne podanie. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować.
Ach, tutaj już dzikie triksy ze strony naszego przeciwnika.
Strata i przy piłce rywale.
Ale my wysuwamy Ibai Gomeza do przodu. I on... Ibai, nie wierzę w ciebie.
Strata gra.
Dobra, mamy jeszcze drugą połowę, no ale to było to jest marnotrawstwo. Tak można powiedzieć, naszych sytuacji, które tworzymy, ale tutaj Ibai...
No, ładny przechwyt.
Nie wiem, dlaczego nie chce mi robić fake shot. Nie dobrze. Zwalniam ich.
Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata.
Kurwa, co ja robię? Jak idiota gram.
Tak, kapitalne podanie.
Nie! Kurwa, jak idiota zagrałem! Ja pier... O, zbili jakieś... Dobra. No dopiero wstałem też jest taka trochę...
Wielkie brawa.
No tutaj to, kurwa, chciałem... Myślałem, że tamten zawodnik.
Do bramki było fantastyczne.
Ale minimalnie nasz... Fakt, że mamy jeszcze brązowego bramkarza.
Świetny zwód, obrońca bezradny. To musi być gol!
2-1 Ibai Gomez, dziękuję, dobranoc. Tak się tępi nubstwo, ja pierdolę, kurwa. Przebiegnie się od połowy do bramki i co? I co? I gol, kurwa, nie ma. Nie ma bata na Wojtka. Idziemy.
No, nie mogą się przebić.
No i seryjnie, teraz akurat, dobra. Dalej. O matko, strzeliłeś gola i co? Jarasz się tym tak. Dwa gole, sorry. Piszcie mi w komentarzach, jaki byście chcieli drugi skład. Może turecki byśmy zrobili o, z Emenike i resztą. Jeśli tak chcecie, piszcie w komentarzach. Ja chcę z jednej ligi albo z jednej narodowości zrobić. O, narodowość.
Rozejrzał się,
Może Francuzów? Też by nie, fajnie by było.
wygrał ponownie piłkę.
Bo w tej FIFA jeszcze nie grałem Francuzikami.
Dobrze teraz trzymali.
No nie.
Wykorzystają szansę.
Susaj to jednak chyba nie jest taki szybki.
Jakbym chciał. Dobra, dobra. Teraz tak. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra wymiana.
Mario.
Wejście atakiem, zobaczmy. Tomasz Szydłowiec. Ma do kogo zagrać.
Piękna piła do Susa Et. I Susa Eta.
Dobrze próbował bramkarz.
No Susa Eta, nie wierzę, kurwa.
Będzie mógł podać na lewą stronę.
Susa Eta, ty kurwa nędzny jebańcu. Marnujesz wszystkie sytuacje, kurwa, jak idzie.
No i partnerzy podążają z pomocą. Czy to wykorzysta?
Dobra.
Odbramkowanie gry.
<laughs> Już się bałem, że wpadnie gol. No bo takie zagrania są OP. Tego się, kurde,
Ma wsparcie po lewej stronie. No i mamy stratę.
nie da przerwać takich piłek, a one są właśnie OP jak chuj.
Ładnie wymieniają podania. Czeka teraz na partnerów.
A czemu strzeliłeś, ty kurwa debilu?
Czy to dobra okazja? Nie ma gola. Próbował uderzać dużo, nieskuteczny.
No szczęście, że nie trafił, bo by cię kurwa zybił. Bym cię wypierdolił ze składu, ty kurwa nędzniku.
A po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Czy to wykorzysta? Ależ niesamowita atak.
What the fuck? Dobra, wypierdol to.
Piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Dobra, dwie kontry.
Ruben Mikael. Dobre przejęcie podania w środku pola.
I Finn, teraz musisz.
Blisko pole karne może strzelać. Czy to strzela? Gol!
Pięknie Ibai Gomez. Tak jest. 2-2. Remis. Jeszcze mamy 12 minut na strzelenie gola.
Proszę Państwa, wysoko przegrywali, no i zdołali wyrównać.
No właśnie, wysoko przegrywam.
Brawa dla nich. Obudzili się najwyraźniej w tym meczu. Wysoko przegrywali, doprowadzają teraz do remisu. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Szansa na gola! Oddaje strzał. Dobre, dalekie wyjście bramkarza i
<laughs> Naprawdę to było teraz śmiechu warte. Mogłem go lobować. No w sumie mogłem go lobować, albo go przejść. To, że było tego. No dalej graj, no przestraszyłeś się tego, że miałem jedną sytuację i kurwa i nie wykorzystałem. Ja pierdolę. Dalej. Ja chcę grać. Ja chcę grać i cię rozpierdolę przez te...
niebezpieczeństwo zażegnane. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Czy to wykorzysta?
On chyba nie gra.
Strzela!
No zobacz, strzelmy tego gola i 3-2. No chyba nie gra już.
Jaka radość! Mamy Bramki, która może dać im zwycięstwo. To był idealny moment na zadanie ostatecznego ciosu.
No, on nie gra już. Dobra.
Za chwilę koniec spotkania.
Chcę mieć tylko tą wygraną i mistrzostwo, i końce, i nowe zawodników. To chyba nam starczy nawet nam. Dwóch, może trzech zawodników.
Przejęli piłkę. Dobrze rozejrzał się, a
Mogę mieć więcej meczów trochę zagranych, bo sobie nagrałem więcej odcinków. Ale nie wrzuciłem, bo coś się spierdoliło i to nie jest mój wymysł, więc...
czy to wykorzysta? Piłkarz nadal leży na murawie. To będzie
<laughs> Nagrany i go. Właśnie tak chciałem go wcześniej przejść. Takim fake.
Maria.
No to jest najskuteczniejsze było przejście w tej FIFA.
Kopsi, ale za...
Może jeszcze ruletka byłaby też dobra. Ale ja używam właśnie. Ale urwał! Dobra.
I to już koniec.
Więc dzięki wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrowienia. Nara.